Co to jest? Co ona kombinuje? Zamierza udekorować auto? Zrobię najbardziej miękki i różowy samochód na świecie. Cały różowy? Nawet drzwi. Zakleję każdy kawałeczek. No cudownie. Mam idealny samochód. Nikt takiego nie ma. Czyż nie jest piękny? Wow. Nie szkodzi. Zaraz jej pokażę. Też mam fajny pomysł. Na pewno będę potrzebował kolców. Żadnego futerka. Twoje zamówienie?
Oh, thank you.
Szybki jesteś, dzięki. O, puszka czarnej farby. Właśnie to, czego potrzebuję. Teraz pokażę jej, jak wygląda fajny samochód. Trzy, dwa, jeden. Zrobione. Doskonale. Jeszcze ostatnie szlify. To najlepszy samochód w moim życiu. Jeszcze tutaj. A co mamy dalej? A, trzeba umocować kolce. Dodamy trochę kleju i przyczepiamy. Teraz moje auto wymiata. Dodam też na opony. Doskonale. Co? To mi się nie wydaje, prawda? Wow, to wygląda super. No okej. Nie poddam się tak łatwo. Udekorowałam auto z zewnątrz, teraz muszę upiększyć jego wnętrze. Mięciutkie siedzenia, no ekstra. A teraz dorzucę trochę szczegółów. Okej, różowy pokrowiec na kierownicę pasuje idealnie. Jakie to miękkie. Gotowe. Mam najsłodszy samochód na świecie. Pamiętałam też o tobie, przyjacielu. Wygląda uroczo. Dodajmy troszkę światła. Przykleję taśmę ledową, będzie się tak pięknie świecić. Wyszło świetnie. Brawo ja. Alex nie ma wyobraźni, żeby mnie pokonać. Co to ma być? Czy ona zamieniła wszystko na różowo? Muszę coś zrobić. Wiem, mam przecież łańcuch. Moja kierownica będzie fajniejsza. Bo będzie metalowa, a nie jakaś tam puszysta. Trzeba tylko poczekać, aż klej wyschnie. Doskonale. Okej, zostało mi trochę kleju, więc dodamy jeszcze coś. Czaszka będzie wyglądała fajnie i groźnie. A nie mówiłem? A większa czaszka stanie tutaj. Co tam jeszcze mamy? A, breloczek do kluczy. Jestem mistrzem.
Oh.
Racja, jeszcze jeden szczegół. Teraz moja kierownica wygląda niesamowicie. Mój samochód jest najlepszy. Nawet nie musiałem się starać. Zobaczymy, co wymyśli Wita.
Yeah!
Jakie to wspaniałe! Co to jest? Alex znowu kopiuje moje pomysły. Hmm. Czy on udekorował samochód czaszkami? Zazdrosna? Nie mam czego zazdrościć. W moim samochodzie jest wystarczająco dużo miejsca dla wszystkich, nawet dla mojego kochanego psa. Dobry piesek, bądź grzeczny. Patrz, jaki mam samochód i to właśnie tutaj będziesz spał. To straszne! Mój maluszek nie może spać na takim twardym podłożu. Kupię mu miękkie łóżeczko. O, jak szybko! Bardzo mi pomogłaś, dziękuję. Zaraz wszystko ogarnę. Twoje łóżko będzie najwygodniejsze. O tak, zobacz, jak fajnie wyszło. Idealnie. No i jak podoba ci się? Widzę, że ci się podoba. Odpocznij sobie. Jaki mam wspaniały samochód. Czas na fajne selfie w fajnej furze. Ale ze mnie przystojniak. Następnym razem nie zostawi otwartego bagażnika. Ochrona z prawdziwego zdarzenia. Pozwól, że to wezmę.
Okay.
Ciekawe, co tam jest. Pieniądze? O nie, to pies! Ogromny, przerażający pies! To straszne, wiejemy! Pospiesz się! Co to za hałas? Co się dzieje? Mam nadzieję, że nic złego się nie stało. O nie, moja torebka zniknęła! To tak pilnujesz moich rzeczy? Torebka? Dobry piesek. Wita, to chyba twoje. O, moja torebka, dziękuję. Nie ma za co. A ty następnym razem pilnuj moich rzeczy. Mam nadzieję, że złodzieje już nie przyjdą. Co za fajna gra, nie sposób się oderwać. O nie, bateria padła. Co robić?
Hmm.
Mam pomysł. Od gry na telefonie może być lepsza tylko gra na konsoli. Mam nawet na nią odpowiednie miejsce. Trzeba tylko dodać telewizor. Idealnie się wpasował. No i konsola. Postawię to wszystko tutaj. Przydadzą się też pufy, żeby było wygodnie. Położę je tutaj. No i można grać. Zaczynamy. Wow, co to jest? Siema, bracie. No hej. Przyłączcie się. Wow, niezła zabawa. Podoba mi się.
Jestem taka piękna. Co tam się dzieje? Czy oni grają na konsoli? Dobrze się bawią i to beze mnie? No dobra, pokażę wam, jak trzeba się bawić. Postawię tu to pudełko. Otworzę bagażnik. Mam trochę imprezowych rzeczy. Doskonale. Kolumna tutaj, druga obok. Super! Ale co to za impreza bez kuli dyskotekowej? Im więcej świateł, tym lepiej. Zamierzam więc wszędzie powiesić lampki. To tylko kwestia czasu, kiedy moja impreza się zacznie. Idealnie. A teraz muzyka. Zobaczcie, jak dobrze się bawię. Przyłączcie się szybko. Co to? Idziemy tam? Fajnie. My też. A co ze mną? Moi przyjaciele przyszli. Bawmy się razem. Uhu! Dlaczego Alex nie imprezuje z nami? Gra sam ze sobą. To moja wina. Muszę to naprawić. Alex, bawmy się razem. Jak miło, ale mam inną propozycję. Pograsz ze mną? Oczywiście. Uważaj, bo ja nigdy nie przegrywam. Pokażę ci, jak się gra. To się nazywa dobra zabawa. Dzięki za zaproszenie. Nie ma za co. Jaka będzie nagroda? Jesteście gotowi? Macie jedną minutę, żeby narysować pieniądze i najlepszy je otrzyma. Czas start. Już? To zaczynamy. Mam pewien pomysł. Najlepszym rozwiązaniem jest odrysowanie. Dobrze, że mam przy sobie banknot. Hmm. Czyją twarz umieścić na banknocie?
Yes.
Oczywiście, że moją. Co za przystojniak. Hmm. Może jest inny sposób na zdobycie tych pieniędzy? Na przykład kradzież? Nie uda ci się to. Wracaj na swoje miejsce. Dobra, i tak nie miałam na to chęci. Dobra, zostało wam kilka sekund. Koniec! Pokażcie rysunki. Co sądzisz o moim dziele? Dziele? To się nie nadaje. To jest po prostu okropne. Niewiele wiesz o sztuce. A co sądzisz o moim rysunku? To straszne! A mój ci się podoba? No przynajmniej jedna dobra praca. Jestem zadowolony. Oto twoja nagroda. Wow, jak dużo pieniędzy! Wystarczająco dużo, żeby się z nami podzielić. Jestem teraz bardzo bogata. Starczy mi na wszystko, co chcę. Gotowi na kolejną rundę? Tym razem zwycięzca otrzyma pyszny i świeżo wyciśnięty sok z arbuza.
Yes!
Ale super! Dokładnie, więc do dzieła. Czas start. Już? No to zaczynamy. Mam pomysł, jak można narysować idealne koło. Pomoże mi w tym taśma klejąca. Dobra, najtrudniejsza część to wzorki na arbuzie. Są dla mnie zbyt skomplikowane. Oj, tam i tak rysuję najlepiej ze wszystkich. Na pewno mi się uda. Ciekawe, kto zostanie zwycięzcą. Wow, już prawie narysowaliście. To wszystko, czas minął. Muszę podmienić rysunki. Co sądzisz o mojej pracy? Delikatnie mówiąc, nie bardzo mi się podoba. Masz pecha. A oto moja. Co to ma być? To okropne. A co powiesz o mojej? Bardzo fajna, wygrywasz. Świetnie! Wiedziałam, że uda mi się wygrać. Oto i twoja szklanka z pysznym sokiem arbuzowym. Super, bardzo chce mi się pić. Oszukałaś wszystkich, czyli ciebie też można oszukać. Dobra, spróbujmy mojego soku. A, to piecze! Co się stało? Nie rozumiem. Sok jest pyszny. Dlaczego jest taki ostry? Następnym razem nie oszukuj. Mam dla was niespodziankę. Za najlepszy rysunek jeden z was otrzyma tę papryczkę chili. Uwierzcie mi, jest pyszna. Czas start. Fu, nie chcę jej dostać. Papryczka? Jeśli celowo narysuję jakiś bohomas, na pewno jej nie dostanę. A jeśli złamie mi się kredka, to na pewno nie wygram. E, ups, kredka mi się złamała, jaka szkoda. A ja się postaram zrobić wszystko, co w mojej mocy i pięknie narysować. Co ty rysujesz? Nie ma znaczenia. Okej, wasz czas dobiega końca. A ja zamierzam narysować KitKata. Z pewnością nie ma to nic wspólnego z papryczką. A to oznacza, że przegram. Niezły pomysł, ale mój jest lepszy. Naiwniak, mój plan zadziała. Czas minął. Już? Świetnie, jesteśmy gotowi. Vivian, mogłaś bardziej się postarać, to jest straszne. A jaka szkoda. A co ty masz? Kwiatek, uwielbiam kwiaty. Trzeba było narysować papryczkę. A ty? Papryczkę, piękna, prawda? Bardzo mi się podoba. Chwileczkę. To wcale nie papryczka. To jest KitKat. A, Julia dostaje... Julia dostaje KitKata. Jak mogłem o tym nie pomyśleć? Trzymaj swojego batonika. Super, to będzie pyszne.
Gotowi? Na pewno wam się spodoba. Dobra, tym razem czeka na was burger. Uwierzcie, pachnie obłędnie. Chcę go dostać. Zaczynajcie, czas start. Czyli burger. Mogę go narysować? Chyba... Nie, to jest okropne. Spróbujmy jeszcze raz. Co to jest? Dlaczego mi nie wychodzi? Ojej, u Ethana jest o wiele lepiej. Muszę wygrać, jestem bardzo głodny, muszę dostać burgera. Rysunek to nauka, co oznacza, że trudno usiedzieć na miejscu. Wiem, o czym mówisz. Ale to nie ma znaczenia, bo burger wyszedł mi świetny. Co robić? Jestem taka głodna. Mam pomysł. Jeśli wezmę mały kęs, nikt nawet nie zauważy. Ten burger jest naprawdę dobry. Wasz czas dobiegł końca. Jesteśmy gotowi. Dobra, i ten twój rysunek jest bardzo słaby. To się nie nadaje. A co z moim? Bardzo mi się podoba, naprawdę. A spójrz tutaj, mój jest najbardziej podobny, bo nadgryziony. Jak to? Rzeczywiście jest tu gryzienie. Trudno mi to przyznać, ale wygrywasz. Co oznacza, że dostaniesz tego burgera. Super, wygrałam! To jest pyszne. I niesprawiedliwe. Gotowi na nową nagrodę? Raz, dwa, trzy, czeka na was kaktus. Spójrzcie, jaki piękny. Czas start. Kaktus? Nie mam nic przeciwko kaktusowi. Można go postawić w pokoju, naprawdę jest piękny. Wyobrażam sobie siebie z kaktusem. Nie podoba mi się to. Będzie co ma być. Narysuję tak, jak umiem. A ja mam pomysł. Narysuję rybę. Rybę? To dziwne. Dobra twoja sprawa. Nie zostało wam zbyt wiele czasu. Więc pora kończyć. Pokażcie, co narysowaliście. Co sądzisz o moim arcydziele? Arcydziele? Jakieś bazgroły, są straszne. Wspaniale, nie chciałem tego kaktusa. A ja narysowałam rybę. Rybę? Pokaż mi ten rysunek. Skoro narysowałaś rybę, to właśnie ją zjesz. Co? Nie chcę. To twoja wina, trzeba było rysować zgodnie z zasadami. O, to jest fajne. Dziękuję bardzo, starałam się. Oto twój kaktus. O nie, po co tak się starałam? Teraz jestem cała w igłach.
Ej, zaczynajmy! A, tak, tak, zamyśliłem się. Tym razem czekają na was te apetyczne pączki. Chcecie je dostać? No to się pospieszcie, bo czas leci. Pączki? Uwielbiam pączki. Tym razem naprawdę muszę się bardziej postarać. I tak to ja je najlepiej narysuję. Co robisz? Okej. To są jakieś bazgroły, a nie pączki. Bazgroły? W ogóle widziałaś swój rysunek? Przecież fajnie wychodzi. I na koniec można dodać troszeczkę posypki, tak będzie o wiele ładniej. A teraz spójrzcie, jaki mam fajny rysunek. No pochwalcie się swoimi pracami, czas minął. Jak ci się podobają moje pączki? Przeciętne, nie podoba mi się to. Szkoda. A co sądzisz o moim rysunku? Jakieś bazgroły, fu! Zostałem tylko ja. A twój rysunek mi się podoba, jest całkiem niezły. Proszę bardzo, pączki są twoje. Fajnie, ale muszę się podzielić z przyjaciółkami. Ciekawe, co tym razem? Jesteście ciekawi? No to patrzcie, czeka na was iPhone. Wow! Tak, za najlepszy rysunek jeden z was dostanie najlepszy telefon. Dobra, czas zacząć. Gdzie jest zegar? Ups, to nie to. Dobra, mam. Czas, start. Przydałby mi się nowy telefon. Mój stary już w ogóle nie działa, więc dlaczego nie dostać całkiem nowego iPhone'a? Uda mi się, iPhone będzie mój. Rysujcie, starajcie się. On na pewno będzie mój. Już wyobrażam sobie, jakie zdjęcia będę mógł robić nowym telefonem. To będzie niesamowite. Chyba nieźle sobie radzę. O nie, wszyscy inni radzą sobie o wiele lepiej. To nie jest dobre. Muszę zacząć od początku. Wygląda na to, że coś wychodzi. Nic mi się nie udaje, kurczę! Ej, a możesz być ostrożniejsza? Prawie zniszczyłaś mój rysunek. Myślę, że wyszło całkiem nieźle. What? Kurczę, nie nadążam.
Hmm.
Czas minął.
Oh no!
Mam nadzieję, że mój iPhone mnie nie zawiedzie i mnie uratuje.
Ojej. Mam nadzieję, że nikt tego nie zauważy. Ja zauważyłem. Pokażcie pracę. Spójrz, co zrobiłam. To nie to, czego się spodziewałem, musisz poćwiczyć. A ja myślę, że wyszło fajnie. Co sądzisz o moim? Bardzo się starałem. To dlaczego jabłko jest takie krzywe? Nie nadaje się. A oto mój rysunek. No to jest fajne, bardzo mi się podoba. Nie, to oszustwo, to nie jest prawdziwy rysunek. Dostajesz? Nie, nic nie dostaniesz. Ja zatrzymam tego iPhone'a. Zrozumiano, jest mój. Tym razem czeka na was żelkowy miś. Czas start. On będzie mój. Nie. Będzie mój. Ja już zaczęłam rysować. Ja też i jestem w tym całkiem dobra. Mnie też całkiem nieźle wychodzi. Podoba mi się. No, no, jestem w tym lepszy niż myślałem. Wiem, mam pomysł. Na wszelki wypadek się ubezpieczę. A, psik! O nie, mój rysunek jest zniszczony. Nie martw się. Zadziałało. Wygląda na to, że idzie mi całkiem dobrze. O nie! Co się dzieje? Czego się boisz? Dlaczego to robisz? Nie chciałam. Czas minął, pokażcie rysunki. Proszę, starałam się. Widzę, ale nie mogę cię za coś takiego nagrodzić. A co sądzisz o moim misiu? Misiu? Wygląda, jakby go dziecko narysowało, to się nie nadaje. A moja praca jest dobra? Tak, jest świetna. Co za pech. Vivien dostaje żelkowego misia. Super. A on ryczy. No to jedz go szybciej. Kiedy nie ryczy, jest całkiem miły i pyszny. Super. Kurczę, mam tylko jednego lizaka. W ogóle mi się to nie podoba. Ja mam o wiele więcej szczęścia. Super. Alex, spójrz tylko na moją porcję. Twoja wypada przy niej blado.
Oh no!
Wow, nie wierzę. Nigdy nie widziałem tylu lizaków. Zacznijmy od małej porcji. Nie mam nic przeciwko. Trzeba tylko zdjąć opakowanie. Jak dotąd nie radzisz sobie zbyt dobrze z tym zadaniem. Nie zamierzam się poddawać. Przestańcie się śmiać.
O nie, złamałam czupa czupsa. Nie sądziłam, że to w ogóle możliwe. Najważniejsze, żeby lizak był cały. Nie potrzebuję niczego więcej. Mmm, jakie to pyszne. Super. Jak szybko skończyłaś. Teraz Alex. Ekstra, w końcu coś przekąszę. Zobaczcie, jak łatwo mogę zdjąć opakowanie. Wow, muszę się od ciebie wiele nauczyć. Dobra, nie będę się bawił z tymi lizakami. Chcę je zjeść wszystkie naraz. Co zamierzasz zrobić, Alex? Nie bójcie się, chcę tylko je zmiażdżyć. Patrzcie, to działa. Niewiele już zostało. Świetnie, jaki jestem silny. Wystarczy, Alex, to straszne. No dobra, skończyłem. Teraz trzeba wsypać to do miski. Wow, jak tego dużo. Wpadłeś na naprawdę fajny pomysł. Będę potrzebował jednego całego lizaka. Zostawiłem go nie bez powodu. Teraz można go zanurzyć w pokruszonych lizakach i zjeść. To bardzo wygodne. Szkoda, że tak szybko się skończył. Będę musiał wsypać te okruchy prosto do buzi. To też jest fajne. Jakie to pyszne. Nie mam ochoty się zatrzymywać. Połowę wysypałeś dookoła siebie. Mila, teraz ty. Będę potrzebowała odkurzacza. Wyłącz go szybko! Ups, przepraszam, niechcący skierowałam go w twoją stronę. Potrzebuję go do zdejmowania opakowań. Fajny pomysł. Mnie też się podoba. Teraz mogę bez przeszkód jeść lizaki. Jak to wszystko mieści ci się w ustach? Niewiarygodne.
Hej!
Obawiam się, że to się źle skończy.
What?
Oj, chyba miałeś rację, Alex. Lizaki utknęły. Nie mogę nic zrobić. W porządku, pomożemy ci. Trzymaj się mocno. Ostrożnie, to mnie boli. Co to ma być? To przecież szczęka Mili. To straszne. Nie szkodzi, już ją włożyłam z powrotem. Co to niby jest? Nie mogę zrozumieć. Wygląda jak ziarno kukurydzy. Chyba masz rację. Ja mam kilka takich. Nie pachną. Nadal nie rozumiecie, z tych ziaren robi się popcorn. Ale ja nie umiem. Trzeba coś wymyślić. Wiem! A gdyby tak po prostu je przegryźć? To nie działa, jest za twarde. Muszę się jeszcze nad tym zastanowić. Wiem, co robić. Pomoże mi prostownica do włosów. Myślę, że jest wystarczająco mocna, żeby przygotować jedno ziarno. I jak działa? Jakoś długo to trwa. Alex, zagrajmy w coś. Albo się zdrzemnę.
Julie ma rację, to długi proces. Wow, jednak się udało, świetnie! Spójrzcie, jakie to fajne. Brawo, wierzyliśmy w ciebie, Mila. Mam nadzieję, że nie czekałam na próżno. Tak, to jest bardzo dobre. Teraz ty, Alex.
Hmm.
Do przygotowania całej partii potrzebuję czegoś poważniejszego niż prostownica do włosów. Myślę, że żelazko wystarczy. Nie jestem pewna, czy to zadziała. My też wątpiliśmy w twoją prostownicę. Udało mi się! To było bardzo szybkie. Zaskoczyłeś nas. O nie, poparzyłem sobie rękę! Jak gorąco! Czasami jesteś taki niezdarny. Mam nadzieję, że popcorn pomoże mi zapomnieć o kłopotach. Niesamowite, wyszedł naprawdę smaczny. Jak mam zrobić tak dużą porcję?
Hmm.
Mam pomysł! Co to jest? Maszyna do robienia popcornu. Naprawdę nigdy takiej nie widziałeś? Pokażę ci, jak z niej korzystać. Po pierwsze, wystarczy wsypać ziarna.
Wow!
Właśnie tak. Wystarczy. Spójrzcie, to działa! Mój popcorn jest gotowy. To niesamowite! Prawdziwy cud techniki! Myślę, że można dodać więcej ziaren. Wyszła za mała porcja. No, teraz to całkiem inna sprawa. Tak mi się podoba o wiele bardziej. Super, mamy popcorn na całym stole. Zostało jeszcze trochę ziaren, wykorzystam je wszystkie. Twoja maszyna chyba wymknęła się spod kontroli. To nawet lepiej. Czy to prawdziwy rak? Wygląda przerażająco. Boję się go nawet dotknąć. Straszne.
Hmm.
Przynajmniej masz tylko jednego. Spójrz na mój talerz. Myślę jednak, że nie musimy się bać. Te raki wcale nie są niebezpieczne.
Hmm.
Nie byłbym tego taki pewien. Nie mogę sobie wyobrazić, jak poradzę sobie z tą ogromną porcją. Wolałbym, żeby Mila zaczęła. No dzięki, Alex. Jesteś prawdziwym przyjacielem, wiesz, jak wspierać w trudnych chwilach. Nie wydaje mi się, żeby to było paskudne, jak myślałam.
Hmm.
Serio? Tak, podoba mi się ich smak. Jestem gotowa zjeść je w całości. Pyszne! Nie spodziewałam się, że mi tak posmakują. Szczerze mówiąc, ja też jestem trochę zaskoczony. Było pyszne. Mila, po takim posiłku przydałoby ci się umyć zęby. Ups, niezręcznie wyszło. Nie martw się, takie rzeczy się zdarzają. Mam nadzieję, że poradzę sobie z moją porcją tak szybko jak ty.
Hmm.
Dobrze, zacznijmy od czegoś małego. Postaram się wziąć przynajmniej jeden kęs. Dziwne, wydawało mi się, że rak się rusza. Lepiej wezmę innego. Dobrze, że mam w czym wybierać. Ale najpierw pozbędę się wszystkiego, co zbędne. Julie, nie poznaję cię, co ty wyprawiasz? To nic takiego, musiałam tylko oczyścić raki. To nie jest usprawiedliwienie, zobacz, co nam zrobiłaś. Przepraszam, nie chciałam. Dobra, jedz już.
Mila miała rację, to naprawdę jest pyszne.
Wow!
Szkoda, że nie dostałam największej porcji. Chętnie bym jeszcze zjadła. Kurczę, znowu zgłodniałam. Super. Niestety Mila nic już nam nie zostało, teraz przyszła kolej na Alexa. Napatrzyłem się na was, teraz ja też chcę spróbować. Super, naprawdę pyszne. No to może nas poczęstujesz? Nie ma mowy, już zjadłyście swoje porcje. No daj nam chociaż po jednym raku. Przestańcie, powiedziałem nie. Nie przeszkadzajcie mi w cieszeniu się nimi. Mmm, pyszności. Naprawdę jesteśmy głodne, poczęstuj nas, błagamy cię. Myślę, że to wam w zupełności wystarczy. Bardzo zabawne, chciwus. Zapamiętamy to sobie. Dajcie spokój, nie denerwujcie się. Ja tylko żartowałem. O nie, tu jest żywy rak. Boję się. Jak się tu znalazłeś? Ej, nic ci nie jest? Pomocy! Ugryzł mnie w palec! Zróbcie coś! Nie rzucaj nim we mnie! Jak to boli! Życie dało ci dobrą lekcję.